Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Invasion The Last Crusade. Dzisiejszy odcinek też będzie krótki, a właściwie dzisiejszych odcinków będą dwa. Ten będzie taki właśnie krótszy, tylko tutaj będę pokazywał, ile tam jest golda, levela i tak dalej. Co zresztą widzicie na, na ekranie, tylko jeszcze tutaj te wszystkie wartości jeszcze raz przytoczę. Natomiast kolejny odcinek będzie trochę dłuższy, będzie się skupiał na ulepszeniach do tych wszystkich jednostek. Tak więc złota w skarbcu dwadzieścia trzy biliony dwieście dwadzieścia osiem miliardów osiemset czterdzieści milionów trzysta trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt złota, tak? Poziom sto trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset czterdzieści pięć, a łuczników milion dwieście pięć tysięcy pięćset dziesięć. To jest chyba pierwszy taki odcinek, gdzie tych łuczników jest ponad milion. Nie pamiętam, czy w poprzednim też już nie była ta wartość przekroczona, ale chyba nie, więc to jest chyba pierwszy odcinek, gdzie jest ponad milion łuczników. Tak to wygląda na chwilę obecną i za niedługo zapraszam Was na kolejny odcinek, też jeszcze najprawdopodobniej, który będzie dzisiaj, na temat ulepszeń tych wszystkich jednostek.